No witam, dzisiaj robimy test wczoraj omawianego multitoola Neo Tools. Tak się prezentuje w opakowaniu i robimy to test w warunkach terenowych. Po wyciągnięciu go z takiego futerału, tam sobie w oddali pieski szczekają w schronisku. No i tu mamy latareczkę. Wczoraj kombinowałem jeszcze w nocy po pracy do trzeciej, jak tą baterię wymienić, bo tam jest dość trochę skomplikowane. Latareczka, jak widzimy, ładnie świeci. Ok, szkoda baterii, wyciąg-, więc wyłączamy, odkładamy sobie na bok futerał. No i mamy takie op-, kombinerki, obcin-, obcinaki, zobaczymy. No niestety nie mam żadnego drutu przy sobie, żeby sprawdzić, czy się przetnie. No ale podejrzewam, że tak. O, tu jest miejsce na baterię, ale żeby to wyciągnąć, trzeba trochę pokombinować. Więc zamykamy. Jest bardzo lekki, poręczny. Więc idziemy z pierwszym narzędziem. Jest, no, jest taki nożyk. Jak widać, nie ma żadnych luzów. No i zobaczymy, jak, jakie ostrze. No jak widzimy, jest ostre. Tam bez problemu. Ok. Chowamy teraz ostrze. I bierzemy piłkę. Na takiej wilgotnej gałęzi trochę ciężko. I też nie mam stabilizacji. No ale to nie. Tu mamy śrubokręt płaski i otwieracz do konserw. Tutaj dalej idziemy.
Śrubokręt krzyżowy. No i w lesie nic raczej nie będziemy przykręcać, no chyba że jak się gdzieś rowerem pojedzie, no to wiadomo. Nie daj Boże coś, to się może przydać. No teraz idziemy z tej strony. Pilniczek w sumie chyba można nawet o to, jak mamy przed sobą krzesi, krzesiwo odpalić. I drugi mały nożyk. Też, ale też może służyć jako taki przebijak. No i kolejny mały, płaski śrubokręt. Mówię, mały, poręczny, fajny. Fajny design, fajne kolory, takie pomarańczowe. Już z tej firmy Neo mam śrubokręty, z których jestem zadowolony. Ok, latareczka się nie świeci. Fajny futerał do takiej saszetki się codziennej się mieści, czyli można go nosić jako codzienne E D C. Niedługo zrobię test karty przeżycia, na który też serdecznie zapraszam.